Łukasz, remisujemy dzisiaj w derbowym pojedynku z Resovią, ale jak przystało na derby, to był naprawdę ciężki pojedynek i dosyć wyrównany.
No, zgadzam się, no, każda z drużyn tutaj miała swoje sytuacje, czy to Resovia, czy my. No uważam, że ten remis jest chyba wynikiem sprawiedliwym.
Mhm. To jest kolejny mecz, w którym nie przegrywacie, ale te ostatnie dwa spotkania kończymy remisami i chyba też trochę boli ta strata tych punktów.
Na pewno też uważam, że to jest niedosyt, czy w Kleczewie, gdzie stworzyliśmy sobie <laughs> no, multum sytuacji, tak samo również tu może przy większym szczęściu ten wynik mógłby się potoczyć na naszą korzyść. No trudno, no jeszcze mamy trochę kolejek do końca, więc zrobimy wszystko, żeby punktować teraz za 3.
No, spodziewaliście się, że Resovia dzisiaj postawi takie trudne warunki. No, mierzyliście się już w przerwie letniej w sparingu z Resovią tutaj w Stalowej Woli. Też padł wynik remisowy, tylko że 3-3.
Myślę, że tutaj nie ma co porównywać sparingu do meczu derbowego, bo wiadomo, to był początek okresu przygotowawczego, gdzie drużyny występowały w ustawieniu personalnym zupełnie pewnie innym. Więc spodziewaliśmy się, że to będzie ciężki mecz, tak? Na pewno, no bo też derby się rządzą swoimi prawami. Troszeczkę było dużo też nerwowości z naszej strony. Ta gra nie wyglądała tak, jak my sobie do końca to chcieliśmy i zakładaliśmy, no ale dobrze, że też udało nam się zdobyć tą bramkę wyrównującą i pokazaliśmy charakter do końca, gdzie też mieliśmy jeszcze ostatnią sytuację do wygrania.
No właśnie, Dawid Wolny miał naprawdę dobrą sytuację, <laughs> żeby zdobyć tą bramkę w doliczonym czasie gry, jednak <laughs> szczęście było przy Resovii.
Tak, miał bardzo dobrą sytuację, aczkolwiek nie wiem, czy tam nie został faulowany, czy był faulowany. Ciężko mi teraz ocenić, ale myślę, że jak arbiter podjął decyzję taką, że nie było faulu, więc no tutaj trzeba zaufać sędziemu, bo uważam, że te zawody prowadził na bardzo dobrym poziomie, więc no szkoda, żałuję, że tego nie wpadło, ale co, no teraz patrzymy do przodu i przygotowujemy się na mecz z Jastrzębiem.
No właśnie, teraz przed nami jej mecz z Jastrzębiem, mecz znowu z podtekstem kibicowskim, bo jednak zgoda między kibicami Stali i Jastrzębia.
No tutaj mamy taki mecz troszeczkę, wiadomo o jakiej tam atmosferze, tam jest mecz przyjaźni. No jedziemy na pewno wygrać ten mecz, jedziemy wygrać, tam kibice będą mieli swoje święto, my na boisku mamy swoje święto, ale zrobimy wszystko, żeby przywieźć 3 punkty stamtąd.
Dzięki bardzo.
Dzięki.